Reprint numer 5918. Strona 198. Święty Paweł w Atenach. Albowiem w nim żyjemy i ruszamy się i jesteśmy. Dzieje apostolskie, rozdział 17, werset 28. Kiedy Sylas pozostał z Berejczykami, aby ich wzmocnić i ugruntować, tak samo jak Tymoteusz pozostał w Tesalonice, a Łukasz w Filipi, święty Paweł udał się w samotną podróż do Aten, ówczesnego centrum światowej kultury, inteligencji i mądrości. Było to miasto uniwersyteckie, gdzie mieszkali najwybitniejsi filozofowie świata, jako wykładowcy w swoich wielkich uczelniach, do których przybywali najbardziej błyskotliwi i najzdolniejsi myśliciele świata. Ateny szczyciły się tym, że podczas jednego stulecia swojej intelektualnej dominacji wydały więcej intelektualnych gigantów, niż cała reszta świata dostarczyła przez 5 stuleci. Jerozolima była centrum prawdziwej religii. Rzym był centrum światowej władzy cesarskiej, a Ateny były intelektualną stolicą świata. Możemy wyobrazić sobie świętego Pawła przechadzającego się ulicami tego wspaniałego miasta, podziwiającego jego architekturę, najwspanialszą na świecie, słuchającego niektórych nauczycieli nauk ścisłych tamtych dni oraz dostrzegającego liczne pomniki, którymi miasto było wypełnione. Historyk Pliniusz oświadcza, że mniej więcej w tym czasie w Atenach znajdowało się ponad 3000 posągów w miejscach publicznych oraz niezliczona ilość mniejszych wizerunków w prywatnych domach. Odnotowuje on fakt, że na jednej z ulic przed każdym domem stał kwadratowy słup, na którym umieszczone było popiersie boga Hermesa. Każda brama i każdy słup posiadał swojego chroniącego bożka. Każda ulica miała swoje sanktuarium. Nic dziwnego, że czytamy, że serce apostoła było poruszone, gdy ujrzał tak inteligentne miasto całkowicie oddane bałwochwalstwu, najwyraźniej nieznające prawdziwego Boga. Ogarnęło go pragnienie, by opowiedzieć tym światowym mędrcom o wielkim Stwórcy i jego mądrości, sprawiedliwości, miłości i mocy.
Jak zwykle odnalazł żydowską synagogę i tam rozmawiał z Żydami i z pobożnymi osobami. Co więcej, każdego dnia rozmawiał na targowiskach ze wszystkimi, którzy byli chętni. Nasz powszechny przekład, przekład Biblii Króla Jakuba, mówi, że spierał się, lecz uczeni na ogół przyznają, że słowo to nie odzwierciedla dobrze myśli oryginału, który raczej oznacza rozmowę lub debatę. Spory w zwykłym znaczeniu tego słowa mają niewielką wartość i przynoszą niewiele lub nic dobrego. Niektórzy nazywali go gadułą, sugerując, że w jego wyjaśnieniach nie było ani racji, ani sensu, lecz inni myśleli bardziej przychylnie i byli ciekawi oficjalnej przemowy. Tak więc dzięki pańskiej opatrzności została dla świętego Pawła otwarta droga, aby mógł wygłosić wykład na temat planu wieków pomiędzy mędrcami tej ziemi na wzgórzu Marsa, prawdopodobnie w wielkiej budowli znanej jako Partenon. Znalezienie inteligentnych ludzi naprawdę pytających o Ewangelię, którą on głosił, musiało wydawać się korzystnym początkiem dla apostoła. Jednakże ciekawość Ateńczyków, podobnie jak niektórych światowych ludzi dzisiaj, była powierzchowna. Oni chcieli być na bieżąco z każdą nową teorią, przede wszystkim po to, aby lepiej bronić swojego własnego stanowiska, o słuszności którego byli już przekonani. Ateńczycy zbyt religijni. Nasz powszechny przekład podaje, że apostoł rozpoczął swoją przemowę od oskarżenia swoich słuchaczy o bycie zbyt przesądnymi. Bez względu na to, jak prawdziwe mogło być to oświadczenie, byłoby ono nierozsądne, ponieważ niepotrzebnie uprzedziłoby i uraziło od samego początku jego słuchaczy. Dlatego dobrze uczynimy, tłumacząc to słowo za pomocą wyrażenia zbyt religijni zamiast zbyt przesądni. Apostoł dalej wykazuje, że przez posągi, które wznieśli, uznawali niezliczoną ilość bogów, a ponadto widział jeden ołtarz dla nieznanego Boga. Było to zbyt religijne w pewnym sensie tego słowa, niezbyt mądre. Rozum powinien był ich nauczyć tego, czego uczy nas objawienie, a mianowicie, że jest tylko jeden żyjący i prawdziwy Bóg. Umysł, który błąka się i chwyta wielu bogów, jest prawdziwie przesadnie religijny i niezbyt mądry.
Nieznanemu Bogu. Napis na jednym z ołtarzy, Nieznanemu Bogu, stał się tematem przemowy apostoła. On głosił prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego Bóg posłał. Przedstawił boską sprawiedliwość i jej wymagania, których upadła rasa Adamowa nie jest w stanie wypełnić. Udowodnił, że w ten sposób cała ludzkość jest pod potępieniem, jako niegodna życia wiecznego. Wykazał, że Bóg tak umiłował świat, że posłał swego Syna, by był równoważną ceną za nas, by odkupić rodzaj ludzki od potępienia śmierci i udzielić mu przywilejów zmartwychwstania. Wyjaśnił, że ten prawdziwy Bóg nie jest ani z kamienia, ani z drewna, ani nie było takich jego wizerunków, ale że ci, którzy go chwalą, powinni go chwalić w duchu i w prawdzie. Ewangelia Jana, rozdział 4, werset 24. W ten sposób apostoł zwrócił uwagę Ateńczyków na większego Boga, niż oni kiedykolwiek myśleli. Pokazał długość i szerokość boskiej miłości, która nie była ograniczona do jednego narodu lub ludu, ale że Bóg uczynił z jednej krwi wszystek naród ludzki, aby mieszkał po wszystkim obliczu ziemi. Określając wyznaczony czas, w którym powinni oni dojść do poznania Jego samego według miejsca ich zamieszkania. Bo On pragnie, aby wszyscy Go szukali, a szukając Go, znaleźli. Jakże to jest prawdziwe! Niektórym z nas Pan objawił siebie i pociągnął nas do poznania siebie oraz do możliwości dalszego poznania i łaski. Jednak wielu jest nadal w niewiedzy, bowiem jeszcze w pełni nie nastał czas lub pora na to, by zostali doprowadzeni do znajomości prawdy. Został on odnaleziony przez tych, którzy pragną go odnaleźć. Tych, którzy nie są w harmonii z grzechem. Tych, którzy szukają Boga z pragnieniem znalezienia Go. Tylko do tej klasy On się zwraca. Jakże cieszymy się, wiedząc, że po zgromadzeniu wybranych obecnego wieku Ewangelii On ostatecznie sprawi, że każde kolano się ugnie i każdy język wyzna i będzie szerzyć znajomość Jego chwały, by napełnić całą ziemię.
Zwracając się do filozofów, apostoł przemawiał z punktu widzenia rozumu, zamiast próbować omawiać tę sprawę z punktu widzenia boskiego objawienia, co uczyniłby, gdyby przemawiał do zgromadzenia Żydów lub chrześcijan. W ten sposób dla stoików i innych uczonych z Aten stał się filozofem, aby lepiej pomóc im w zrozumieniu prawdziwej filozofii i planu wieków. Na przykład, gdyby przemawiał do Żydów lub chrześcijan, mógłby zwrócić uwagę na fakt, że wszyscy poza Chrystusem są poza boską łaską i znajdują się pod boskim potępieniem. Jednak przemawiając do filozofów, przedstawił prawdę z innego punktu widzenia. Zwrócił uwagę na fakt, że w pewnym sensie cała ludzka rodzina, wszyscy są braćmi, a wszyscy oni są dziećmi Bożymi, czyli potomstwem. Zwróćmy uwagę na logikę tego argumentu. Jeśli ludzkość jest potomstwem Boga, to powinna być jako Jego dzieci, w pewnym stopniu do Niego podobna. Jeśli jest to prawdą, wizerunki ze złota, srebra i kamieni muszą być bardzo ubogimi wizerunkami Boga. Sam człowiek, jako dziecko czy też potomstwo Boga, mógłby go lepiej wyobrażać, zwłaszcza w wyższych łaskach charakteru. Bóg okazał pobłażliwość wobec tej ignorancji. Święty Paweł przewidział pytania swoich słuchaczy. Dlaczego przychodzisz tu teraz, by mówić nam o tym Bogu? Jeśli On jest naszym Stwórcą, a my jesteśmy Jego dziećmi, to dlaczego nie wysłał nam poselstwa dawno temu? Czy jesteśmy odpowiedzialni za to, że nie oddajemy Mu czci, skoro Go nie znamy? Odpowiedź apostoła brzmiała: nie jesteście odpowiedzialni aż do teraz. Na taką ignorancję i bałwochwalstwo Bóg patrzył z pobłażliwością, ponieważ do tej pory Jego wielki plan nie osiągnął takiego etapu rozwoju, który zezwalałby na wysłanie poselstwa do was. Teraz Bóg posłał wam to poselstwo. On nakazuje wszystkim ludziom na świecie, by pokutowali za grzechy, za niesprawiedliwość i powrócili do harmonii z Nim. Można zadać pytanie, dlaczego akurat wtedy, a nie wcześniej należało mówić ludziom, by pokutowali? Odpowiadamy.
Apostoł wyjaśnia dlaczego, mówiąc, że obecnie Bóg nakazuje wszystkim ludziom na ziemi pokutować, ponieważ wyznaczył On kolejny dzień sądu. W pierwszym sądzie Adam był na próbie. Został uznany za niegodnego życia wiecznego i skazany na śmierć. Cała jego rasa miała udział w jego karze śmierci. Lecz teraz, w słusznym czasie, Chrystus umarł, by odkupić Adama i jego rodzaj od tego wyroku śmierci i w ten sposób otworzył drogę do wyznaczenia kolejnego dnia sądu, próby do życia lub wiecznej śmierci. Ta druga próba, czyli dzień sądu, nie będzie tylko dla tych, którzy będą żyli w tym czasie, ale dotyczy całej rasy, każdego narodu, ludu, pokolenia i języka. Wszystkich ludzi wszędzie. Oznacza to wzbudzenie umarłych. W przeciwnym razie miliony, które już umarły, nigdy nie mogłyby mieć łaski Bożej i nigdy nie miałyby możliwości uczestniczenia w niej. Święty Paweł wskazuje na fakt, iż ten, który umarł, aby odkupić ludzkość, powstał z martwych i w słusznym czasie będzie przygotowany do wykonania wszystkich postanowień boskiego planu w postępowaniu nie tylko z żywymi, ale również ze zmarłymi członkami rodzaju ludzkiego, dając wszystkim łaskawą sposobność życia wiecznego. Co więcej, ta błogosławiona sposobność została teraz przedstawiana tym, którzy słuchają. Niektórzy drwili ze zmartwychwstania. Żadna inna religia poza Biblią nie uczy o zmartwychwstaniu umarłych. Wszystkie inne religie nauczają, że śmierć jest jedynie złudzeniem, że kiedy człowiek umiera, tak naprawdę staje się bardziej żywy niż przed śmiercią, że kiedy traci całą świadomość, wówczas naprawdę staje się bardziej inteligentny niż poprzednio. Tylko Biblia uczy, w harmonii z naszym umysłem, że umarli są umarłymi i nic nie wiedzą. Jedynie Biblia naucza, że przyszłe życie jest uzależnione od zmartwychwstania umarłych. Tylko Biblia uczy, że odkupienie umarłych jest uzależnione od śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jedynie Biblia uczy, że Odkupiciel musi przyjść ponownie po raz drugi, nie po to, by ponownie cierpieć, nie jako człowiek, ale jako Pan życia i chwały na duchowym poziomie, aby przemienić Jego wybraną oblubienicę do Jego własnej natury, by połączyć się z nią w chwale Jego Królestwa oraz by ustanowić pośród ludzi dawno obiecane rządy sprawiedliwości, o które modlimy się: przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ówcześni filozofowie w Atenach, tak jak filozofowie naszych czasów i każdej innej epoki, szydzili z doktryny o zmartwychwstaniu umarłych. Niektórzy z nich całkowicie zaprzeczali przyszłemu życiu. Inni utrzymywali, że życie ludzkie trwa i jest niezniszczalne. Wszyscy byli przeciwni biblijnej nauce o wyroku śmierci, o odkupieniu przez śmierć i o zmartwychwstaniu ze śmierci. Całe zainteresowanie naukami apostoła zniknęło dla większości, gdy dowiedzieli się, że cała filozofia opiera się na zmartwychwstaniu umarłych. Dla światowego umysłu nic nie wydaje się tak nieracjonalne i niedorzeczne, jak ten element religii chrześcijańskiej. Dzisiaj ta doktryna o zmartwychwstaniu okazuje się próbą dla wielu. Nieliczni mogą ją przyjąć. Jednak wszyscy, którzy jej nie przyjmują, z pewnością wpadną w niektóre z pułapek błędu, jakie przeciwnikowi dozwolono teraz zastawiać na wszystkich, którzy odrzucają radę Bożą. Niewielu wielkich lub mądrych. Pomimo tego misja apostoła nie była na darmo, gdyż czytamy, że mężowie niektórzy przyłączyli się do niego. Prawda jest magnesem, który ma moc przyciągania serc o określonym usposobieniu. Apostoł nie spodziewał się nawrócić wielu z tych filozofów. On wiedział, że niewielu mądrych, bogatych, wielkich lub uczonych według kryteriów tego świata mogłoby wejść pomiędzy tych, których Pan obecnie powołuje, aby stanowili oblubienicę Chrystusową. Wiedział, że ich czas na słuchanie będzie podczas tysiąclecia, w owym dniu sądu, czyli próby, o której mówił filozofom. Niektórzy z tych, którzy nie chcieli dalej słuchać, stwierdzili: będziemy cię znowu o tym słuchać. Lecz jeśli prawda nie przemówiła do nich od razu, to jest dość wątpliwe, czy to samo poselstwo uczyniłoby to później.
Czy ta zasada nie jest dzisiaj prawdziwa? Czy nie jest wciąż prawdą, że Pan szuka jedynie maluczkiego statka? Czy nie jest nadal prawdą, że przyjęcie prawdy wskazuje tych, którzy są przyciągani do Pana i kierowani przez Jego Świętego Ducha? Czy nie jest wciąż prawdą, że niezdolność dostrzeżenia piękna i siły prawdy jest oznaką jej niegodności? Cieszmy się, jeśli to możliwe, znajdywaniem i błogosławieniem prawdą tych, których Pan, nasz Bóg, powołał i pociągnął. Pozostawmy innych na Jego słuszny czas, po tym, jak przedstawimy im prawdę. Potępienie śmierci będzie w dalszym ciągu obejmować wszystkich z wyjątkiem domowników wiary, aż do czasu ustanowienia Wielkiego Królestwa. Wtedy cielesny Izrael będzie błogosławiony na warunkach Nowego Przymierza, które ma być zapieczętowane krwią Chrystusa, przygotowaną podczas obecnego wieku poprzez cierpienia głowy, w których ciało może uczestniczyć. Wówczas, pod warunkami tego prawa Nowego Przymierza, ślepe oczy Izraela zostaną otwarte, a ich głuche uszy odetkane, a pojednanie stanie się zupełne dla nich i dla świata przez nich. Najwyraźniej ten przywilej pojednania będzie otwarty dla całego świata ludzkości. Ludzie, stając się prozelitami, nowo nawróconymi, będą mogli współdzielić błogosławieństwa tego nowego przymierza z Izraelem. Jakże chwalebny będzie nasz przywilej, jeżeli dochowamy wierności, bycia współuczestnikami z naszym Panem we wprowadzaniu tego nowego przymierza w życie i jako jego pośrednik uczestnictwa w błogosławieniu Izraela i świata.